Mili Państwo, grudzień miesiąc to zawiły, czasem srogi, czasem miły, powiada dzisiejsze przysłowie, a ten, kto je układał wieki temu, nawet nie przypuszczał, jak grudzień potrafi być zawiły. Przekonaliśmy się o tym dopiero my w roku dwa tysiące dwudziestym i oby następny grudzień nie był bardziej zawiły od obecnego. Poza tym dziś Międzynarodowy Dzień Przeciwdziałania Korupcji. Niektórzy twierdzą, iż walka z korupcją przypomina im próby walki ze zmianami ciśnienia, a przecież i na tę przypadłość medycyna wskazuje pewne lekarstwa. Z korupcją jest trudniej, ponieważ dotyka nie tyle osoby z marginesu społecznego, co tak zwanych porządnych ludzi i obywateli na świeczniku. A ci często biorą, choć nie powinni, ponieważ tłumaczą sobie, że wszyscy dookoła kradną, a oni najwyżej tylko korzystają z okazji. Myślą o sobie dokładnie tak, jak ów chorodniczy ze sztuki Rewizor Mikołaja Gogola, że mianowicie jest mądry i nie lubi wyrzucać tego, co się samo do rąk pcha. Niestety. Prasa, przekrój, list do redakcji z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego. Z okazji imienin koleżanka biurowa urządziła małe przyjęcie, kawa, wino, ciasteczka. Obecny na przyjęciu kierownik polecił sekretarce poczęstować jego prywatnym koniakiem wyłącznie solenizantkę, resztę zaś schować. Ponieważ w październiku czeka nas seria imienin, a butelka koniaku jest jeszcze prawie pełna, zapytujemy, jak powinna przyjąć taki fakt solenizantka i pozostali goście, czy kupować następną butelkę, czy liczyć na to, iż kierownik pozwoli tę wcześniejszą opróżnić do dna. Odpowiadam, kupować. W P R L-u na kierownika nie należało liczyć w żadnym wypadku, nie to co dziś. Na pocieszenie wywiedźmy z historii, że dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku oficjalnie powstała grupa muzyczna Bemi Bek, z której najbardziej znaczącą postacią okazała się po latach Ewa Bem. Podaruj mi trochę słońca, idą deszczowe dni, idzie mokry czas, a ty tyle słońca masz, że otworzyć mogłabyś sklep, śpiewała pani Ewa. Zwłaszcza o tej porze roku przyjęlibyśmy ten podarunek z otwartymi rękami. A dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Rzymie odbyła się prezentacja jednej z legend naszych szos, mianowicie Fiata Cinquecento. Miał to być następca Malucha i do roku dziewięćdziesiątego ósmego produkowaliśmy go w Tychach. Jedna z wersji Cinquecento napędzana była nawet silnikiem elektrycznym, ale powstało niestety tylko sto tego typu egzemplarzy, a dzisiaj przecież byłyby jak znalazł. W każdym razie wyprodukowaliśmy w Polsce prawie milion dwieście egzemplarzy modelu Cinquecento, w tym w wersji Cinquecento Fire, jakkolwiek zabawnie by to brzmiało.
I tym Cinquecento, zostawiając za sobą tradycyjną smugę spalin, oddala się już ku linii horyzontu. Wiesław Kot.